Jeszcze w lipcu posłowie i senatorowie mogli liczyć na wypłatę rzędu ośmiu tysięcy złotych, ale już od pierwszego sierpnia na ich konta będzie wpływać o sześćdziesiąt procent więcej pieniędzy. Podwyżkę otrzyma również premier, marszałkowie Sejmu i Senatu, ministrowie i wiceministrowie. Taka decyzja nie podoba się Polakom. Z sondażu dla Super Expressu wynika, że znaczna większość jest takiej zmianie przeciwna.
Przedsiębiorcom nic nie dali, którzy stracili w lockdownie, nic im nie dali, a sobie teraz podwyższają, chociaż mają naprawdę dobre zarobki.
Ja bym zabrał z tego przynajmniej dziewięćdziesiąt procent. dziewięćdziesiąt procent. Za co?
Powinni tyle zarabiać. Powinni Polacy w ogóle też więcej zarabiać, aby się przeciętnemu człowiekowi dobrze żyło.
Zdaniem specjalisty do spraw wizerunku i marketingu politycznego decyzja o podwyżkach spowodowana jest coraz bardziej widocznym rozłamem w Zjednoczonej Prawicy i powolnym przygotowaniem parlamentarzystów do kampanii wyborczej.
Armia nie, nie, nie maszeruje na pustych żołądkach i naprawdę ktoś musi tę kampanię robić. To nie jest tak, że w Warszawie sobie ludzie siedzą, prawda, i mówią super. W terenie trzeba to wychodzić i każda partia to doskonale wie. No i tutaj jeżeli parlamentarzyści, nie wiem, radni czy szeregowi członkowie będą niezadowoleni, to to się nie uda.
Marcin Porzucek z Prawa i Sprawiedliwości broni decyzji o podwyżkach, zaznaczając, że parlamentarzyści trzy lata temu mieli obniżone uposażenia, a w tym samym czasie rosła zarówno kwota minimalnego, jak i średniego wynagrodzenia. Poseł jednak dodaje, że on osobiście jest zadowolony z dotychczasowych poborów.
Ja jestem gotowy pracować nawet za te pieniądze, które są, <laughs> nawet za niższe, jeżeli będzie taka potrzeba.
Przeciwni podwyżkom są parlamentarzyści opozycji. Ci, choć jeszcze rok temu głosowali za podniesieniem własnych uposażeń, dziś mówią, że to niemoralne.
Dzisiaj nie ma klimatu na to, także z uwagi, przede wszystkim z uwagi na to, że jest taka sytuacja w kraju, jaka jest, że mamy bardzo wysoką inflację, że mamy tutaj za chwilę czwartą falę pandemii.
I składają swój własny projekt ustawy, który zakłada zamrożenie podwyżek wielu funkcjonariuszy publicznych do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Część parlamentarzystów chce także powiązać pensje polityków od chociażby średniej krajowej.
Ja jestem za tym, żeby takie rozwiązania systemowe były, wtedy sytuacja byłaby przejrzysta, powiązanie uposażenia poselskiego, czy to z pensją minimalną, czy z pensją średnią, jest moim zdaniem bardzo dobrym rozwiązaniem.
Ze strony posłów partii Razem pada konkretna propozycja. Uposażenie posła miałoby wynosić trzykrotność płacy minimalnej, czyli na obecną chwilę około ośmiu tysięcy czterystu złotych. Parlamentarzyści w najbliższych dniach powinni zająć się także projektem ustawy, która ma zwiększyć pensję prezydenta Andrzeja Dudy, byłych prezydentów, a także samorządowców.